On natchniony i młody był, ich nie policzyłby nikt. On im dodawał pieśnią sił, śpiewał, że blisko już świt. Tysiące palili mu, z nad głów podnosił się dym. Śpiewał, że czas, by runął mur. Oni śpiewali wraz z nim. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą.
W Bramie Połczyńskiej, w galerii prowadzonej przez Centrum Kultury i Spotkań Europejskich. Witam na otwarciu wystawy niecodziennej, wystawy szczególnej, wystawy przygotowanej dla uczczenia pamięci ofiar zbrodni katyńskiej. Cała społeczność Rzeczpospolitej od kilku dni żyje wydarzeniami, które miały miejsce w Katynie kilka dni temu, ale oczywiście one mają związek z tym, co działo się w Katyniu 70 lat temu.
Murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Aż zobaczyli, ilu ich, poczuli siłę i czas. I z pieśnią, że już blisko świt, szli ulicami miast. Zwalali pomniki i rwali bruk. Ten z nami, ten przeciw nam! Kto sam, ten nasz najgorszy wróg! A śpiewak także był sam, patrzył na równy tłumów marsz, milczał, słuchał. Sobie spał i spały małe wilczki dwa, zupełnie ślepe jeszcze. Wtem stary wilk, przewodnik, co życie dobrze znał, łeb podniósł, warknął groźnie, aż mną szarpnęły dreszcze. Poczułem nagle wokół siebie nienawistną woń, woń, która tłumi wszelki spokój, zrywa wszystkie sny. Z daleka ktoś gdzieś krzyknął nagle krótki rozkaz: goń! I z czterech stron wypadły na nas cztery gończe psy. Obława, obława, na młode wilki obława, te dzikie zapalczywe w gęstym lesie.
Proszę Państwa, wystawa jest pomyślana i dedykowana dla uczczenia pamięci ofiar zbrodni katyńskiej.
Zbrodnia katyńska to nie tylko zamordowani jeńcy wojenni z Kozielska, Ostaszkowa i Starobielska, ale również zamordowanie ponad 10 tysięcy osób cywilnych, Polaków, osób zamordowanych, bo na przykład jest przypuszczenie tylko, że część jest, wiadomo, jest cmentarz wojenny w Charkowie, jest cmentarz wojenny w Miednoje, ale są jeszcze właśnie tak zwane te listy, tak zwana białoruska lista katyńska czy lista ukraińska.
Na całym wielkim świecie. Nie dajcie z siebie zetrzeć skór, brońcie się i wy! O bracia wilcy, brońcie się, nim wszyscy wyginiecie! Obława, obława, na młode wilki obława! Te dzikie zapalczywe w gęstym lesie wychowane, krąg śniegu wydeptany, w tym kręgu plama krwawa, ciała wilcze, kłami gończych psów szarpane.